Zbliża się wielki tłusty czwartek. Czy w ten dzień musimy sobie odmawiać, czy jednak zdrowe zamienniki tutaj powinny wejść?
Wszystko jest dla ludzi, absolutnie pączek to pączek. Warto sobie go usmażyć, chociaż jeżeli nie mamy armii do wykarmienia, to może lepiej kupić, e, ponieważ wiadomo, wiąże się to z, po prostu z pracą. Ja tylko proszę, żeby uważać na gorący tłuszcz. Moi drodzy, nie wsadzamy tłuszczu do zlewu, który jest gorący po pieczeniu pączków, po smażeniu pączków. No i też uwaga na palce. Ja już jeden kulinarny tatuaż w tym roku mam, ponieważ mój tłusty czwartek odbył się w ubiegły poniedziałek. Smażyłam faworki i te kulinarne tatuaże to jest od obtarcia, od, ukąż-, od u, u, ucięcia się, albo też na przykład u, usmażenia sobie palucha.
A czy jest jakieś nadzienie do pączka, którego powinniśmy unikać ze względu może za dużo cukru, za dużo tłuszczu, czy tego dnia wszystko jest nam wolno?
Ja uważam, że kto co lubi, nie jemy tego na co dzień. To jest jakieś, to jest jakieś też celebrowanie pewnej chwili, więc e, myślę sobie, że każdy ma możliwość i prawo do tego, żeby sobie zjeść jednego ulubionego pączka.